Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Patryk, razem z moim współpracownikiem Maciejem postanowiliśmy dla Was założyć kanał rowerowy. Obaj należymy do osób czynnie poruszających się tym środkiem transportu. Jest to nasze zainteresowanie, którym chcielibyśmy się podzielić z innymi oraz udzielić licznych porad, a także wskazówek i uwag. W naszych odcinkach będziemy starali się nauczyć Was montażu trudnych elementów oraz gdzie i jak często stosować różnego rodzaju preparaty. Udzielimy także licznych rad, aby poruszanie się po różnego rodzaju terenie było łatwiejsze. Wskażemy również najbardziej wydajne części cenowo i jakościowo oraz powiemy, co można zrobić, aby podnieść estetykę czy jakość jazdy na rowerze za niewielkie pieniądze. Nasz program nie obejdzie się również bez licznych rozmaitych testów, w których różne części, a także czasami układy poddane będą ciężkim próbom. Z nami wasza wiedza rowerowa zwiększy się wielokrotnie, dlatego zapraszam do aktywnego śledzenia naszego kanału Poznaj swój rower na nowo, a także do odwiedzania naszego fanpage'a, gdzie wstawiane będą różnego rodzaju nowinki rowerowe.